Cześć, nazywam się Karol Marczak, jestem inżynierem wsparcia technicznego w firmie Brewa. Dziś odpowiem na kilka pytań dotyczących fotowoltaiki. Klienci myślą, że jest to drogie i że instalacja fotowoltaiczna musi kosztować dwieście tysięcy złotych, a tak de facto ceny systemów fotowoltaicznych zaczynają się od dwunastu tysięcy złotych. Dlaczego mówimy o systemie fotowoltaicznym, a nie o panelu fotowoltaicznym? Dlatego, że sam panel foto-, fotowoltaiczny niewiele zdziała. Jest potrzebna konstrukcja, na której, y, musimy zamontować panele fotowoltaiczne, do których musimy podpiąć kable za pomocą odpowiednich końcówek, a także jest nam potrzebny inwerter, który zamieni nam prąd stały na przemienny oraz, y, wszelkiego rodzaju akcesoria, chociażby moduły komunikacyjne. We wrześniu dwa tysiące trzynastego roku zmieniło się prawo, dzięki czemu możemy wpiąć się do sieci elektroenergetycznej z instalacją fotowoltaiczną właściwie od tak. Wykonujemy instalacje fotowoltaiczne na gruncie lub na dachu naszego budynku, a następnie zgłaszamy do zakładu energetycznego. Nasz operator przyjedzie i w ciągu trzydziestu dni wymieni nam licznik na dwukierunkowy, który będzie zu-, pokazywał nasze zużycie oraz ile energii elektrycznej oddamy do sieci elektroenergetycznej. Absolutnie tak. Szkolimy klienta, żeby wiedział, jak co działa, ale on nic nie musi robić. Co więcej, większość systemów ma moduł Wi-Fi, więc przez stronę W W W może śledzić, ile energii wyprodukował, a tym samym zaoszczędził. Wszystkie elektryczne, które mamy w domu. To jest jedno z pytań, które częściej się powtarza. Zestaw jest dobierany przez specjalistę w taki sposób, by mieć pewność, że konstrukcja dachu wytrzyma nacisk i najsilniejsze podmuchy wiatru. Jeżeli nie ma możliwości instalacji na dachu, to wtedy system instalujemy na ziemi. Absolutnie nie. Proponowane przez nas panele przechodziły test wytrzymałościowy. Na czym on polega? Prostopadle do panelu jest wystrzeliwana bryła lodu o średnicy dwa i pół centymetra z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. W przypadku instalacji dla domków jednorodzinnych nie ma potrzeby. Deszcz zmyje brud.
Tak. Zacienienie wielkości trzech procent obniża sprawność panelu o dwadzieścia pięć procent. Dlatego tak ważne jest, by projekt instalacji przygotowywał certyfikowany specjalista do spraw fotowoltaiki. Nie. Ustawa reguluje tą kwestię i zakład energetyczny musi dokonać wymiany licznika na swój koszt. Prosument jest uczestnikiem procesu prosumpcji, czyli jest zarówno producentem i odbiorcą tego, co wyprodukuje. Nie. Wyprodukowaną przez nas energię najpierw zużywamy na własne potrzeby, a nadwyżkę, czyli to, czego nie zużyjemy, oddajemy do sieci elektroenergetycznej. Nie. Natomiast moc zestawu fotowoltaicznego nie może przekraczać tak zwanej mocy zamówionej. Powyżej tej mocy musimy wystąpić do zakładu energetycznego o warunki przyłączenia instalacji fotowoltaicznej do sieci elektroenergetycznej. Do mocy zamówionej występujemy tylko ze zgłoszeniem o odbiór instalacji fotowoltaicznej.